Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Tak, rano stoi moja bestia. <coughs> Bestia, nie ta z kopalni. Nie, Mareczek. Yy, tak. No wiadomo, no, siłownia dalej jest do mnie nieosiągalna. Jak go demoni, to mam gęsią skórka, czyli się lekko podniecą. No ale wiadomo, no jakaś szło się spodziewać, że tutaj przyjdzie dużo osób, które nie będzie szanować tej siłowni, bo do mnie to jest brak szacunku, jeśli ktoś nie potrafi ściągnąć obciążenia z, z danej, nie wiem, sztangi czy tam maszyny. Jeszcze maszyny tam idzie zrozumieć, bo powiedzmy, to tam wyjebane, tam każdy sobie to pod siebie założy. No ale zauważyłem, że robią też to i trenerzy, którzy wiadomo, no może nie trenują ludzi, bo tego no, aż tak się nie przypatruję, no ale takie pojedyncze sytuacje, gdzie coś przechodzę, widzę. Wiadomo, nie będę reagował, bo to nie należy do moich kompetencji, ale wiadomo, na Elejko, jak byłem na Smarcie, to co gdzieś to trzymałem, bo jak ktoś wychodził z, tylko z tej strefy, to to musiał poukładać inaczej, bo od razu riposta. No i fajne są też tu dużo takich fajnych kocików, co chodzą i gadają przez telefon pół treningu. Nie słyszą w ogóle nic. Trzeci raz to jestem tak rano, powiedzmy o ósmej, siódmej, dziewiątej i ten sam koleś potrafi przegadać mój cały trening. Teraz jakbyście słyszeli go w tle, to też godo. A, może się udało, może nie. No, ja trenuję szybki trening, bo dzisiaj mi przyszło już koło szóstej rano osiem elementów, że dupił na wierch do domu. No i dzisiaj muszę trochę rzeczy tam porobić przy tym, także mam dzisiaj fajny dzionek. Hehe.
Grubo. No, ogólnie miał być, miał być lekki trening nóg, ale jak ta, ten suplement tak wlózł, no to szkoda by było zmarnować potencjał. No i, no i zrobimy na razie tak pod max, pod trzy powtórzenia front squat. Zobaczymy, na jakim poziomie jestem. No, dwa dni temu robiłem high bary do dwustu.